No i teraz dajcie mi chwilę, bo chcę wam bardzo, bardzo, ale to bardzo ważną rzecz zaprezentować. Od niedawna koło przycisku subskrybuj macie też przycisk wspieraj. Klikając ten przycisk możecie wykupić sobie sponsora na moim kanale i na przykład dostać fajną plakietkę w komentarzach, czy też emoji KGW na czatach na żywo, więc generalnie fajna rzecz. Jeszcze chcę tylko ogłosić, że sponsor jest już od złoty 90, ale też dochodzi do większych kwot, więc jeśli chciałbyś, żeby na przykład jedno z moich zwierzątek w serii One Block Challenge nazywało się twoim nickiem, no to koniecznie zobacz, bo tam też takie możliwości są. Wykupując wspierającego nawet za złoty 90 u mnie na kanale, dostajecie już dostęp do specjalnych transmisji na żywo tylko i wyłącznie dla wspierających, więc na takich transmisjach będą się działy o wiele fajniejsze rzeczy niż na zwykłych, ale to zobaczycie sami. Oprócz tego wspierający dostają ode mnie specjalną kartę społeczności i kartę wspierający, więc jeśli wejdziecie na mój kanał po wspieraniu, no to tam zobaczycie specjalne posty ode mnie, które dają wam bardzo fajną wiedzę. No i oprócz tego po połączeniu swojego konta YouTube ze swoim kontem Discord, automatycznie po wejściu na mój serwer otrzymacie rangę wspierający oraz próg, który sobie wybraliście. No więc ja już wam nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Jeśli nie wiecie, o co chodzi w tym odcinku, no to w poprzednim odcinku podałem koordynaty wam, widzom mojej bazy. I każdy mógł przyjść do mojej bazy. I w dzisiejszym odcinku zobaczycie party, jak moi widzowie się bawią w mojej bazie i co zrobili w mojej bazie. A ja mam dla nich kilka ciekawych nagród, więc zobaczymy, czy będzie TNT. Zapraszam do oglądania. Dobra, więc czekamy na widzów. O mój Boże, oni wszyscy idą chyba do mojej bazy na pielgrzymkę. Wejdę się przywitam może, co nie? Hej.
O hej!
Hej, ej, bo zabijam, tylko ja, Frozen i Kalan zostaliśmy.
Zabili mnie i straciłam wszystkie ity. Wszystkie ity straciłam.
Mnie też zabili. No.
Bardzo wam serdecznie współczuję.
Zbieram Kalan bloki jakieś. A ja po prostu kieruję Kalan.
9156 na minus 7926.
Okej. A wysokość jaka była?
O mój Boże, powiem wam, wyciszyłem się obecnie, nie słuchać mnie, ale powiem wam ludzie, że nie mogę wytrzymać. Jak oni będą tak długo iść, to nie wiem, na którą oni dojdą, a to jest dopiero połowa, co nie? Najpierw podałem koordynaty na głosowym, żeby widzowie, którzy są jakby aktywni na głosowym, mogli przyjść i za jakieś 10 minut podam koordynaty na czacie pisemnym. I wtedy na pewno też się zjawi trochę więcej osób. Dobra, powiem wam, że teraz jest taki czas, że muszę się gdzieś schować, bo jakby jak oni tutaj przyjdą, nie chciałbym do końca, żeby wiedzieli od razu, gdzie jestem, więc wejdę tam, gdzie oni się mnie mogą nie spodziewać. O mój Boże, no tutaj chyba się mnie byście nie spodziewali, co? Jeszcze sobie tylko tak może spojrzę, czy może tutaj się coś ciekawego stało. Kobla sobie tylko zabiorę, żeby potem nie było z tym problemu. W sumie kobel czy dirt, kobel czy dirt, dobra, wezmę jedno i drugie. Słuchajcie, uznałem, że ten klocek będzie takim miejscem, którym oni mają przebywać, tak jakby jak tutaj przyjdą, więc postawiłem tutaj kowadło, żeby było widać, gdzie dokładnie mają iść, żeby było widać, gdzie to jest dokładnie. Okej, i wygląda git. Więc idę im napisać, że dokładnie na tych koordynatach będzie się to wszystko znajdować. Halo, halo, budowa wjeżdża!
O, a pan...
Słuchajcie, mam zmienione koordynaty na kanale Party u Korala, wysyłam je w tej chwili. Gdybyście się chcieli podzielić na jakieś drużyny czy coś, to również są te kanały dwójki i tak dalej, co nie?
Mhm.
Mhm.
O, dobra. Pierwsza osoba się już zbliża. Dobra, z tego miejsca idealnie widać ten posąg, więc jestem ciekawy, kiedy on się tam zjawi. Ja może przyszykuję już prezencik fajny. Na początek blok diament. O mój Boże, widzę tam widza. I teraz trzeba do niego zejść. Siemanko, zejdź. Ja sobie go teraz wezmę i dam sobie go na kanał głosowy. Jak ci mija dzień? Bardzo dobrze. Powiedz mi, jak długo szedłeś tutaj do nas? Jesteś pierwszym widzem, który doszedł do mojej bazy. Mniej więcej pół godziny. Okej, popatrz, to jest blok diamentu, co nie? Okej, możesz ten blok diamentu teraz zdobyć, jeśli wykonasz skok. Dostaniesz ekstremalne zadanie przeskoczenia, uwaga, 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 tego. Musisz przeskoczyć trójkę i czwórkę. Spróbuję. Śmiało. Polecam wziąć rozpęd i wylądować na drugiej powierzchni bloka. Super, świetnie. Więc pierwszy widz otrzymuje na dzisiaj nagrodę. Możesz śmiało zabrać swój blok diamentu ze sobą. Jak najbardziej on już należy do ciebie. No i cóż, kilofań. To chodź, zeskocz tutaj do wody. O, złapałeś go nawet, świetnie. Jeśli chcesz zwiedzić bazę, to zapraszam ciebie. To dosłownie wystarczy, że się wkopiesz... Czekaj, czekaj, muszę dokładnie spojrzeć. Tak prosto w dół, jak się wkopiesz, to prosto jest moja baza. Panda, ty też? Nie przeskoczysz, serio, jakby. Dobra, więc ja wracam do ukrycia i czekamy na kolejnego widza. Dobra, dostałem właśnie informację, że za chwilę będą tutaj przybywać kolejne osoby. I tym razem w pielgrzymce, czyli będzie ich trochę więcej, ale też muszę naszykować dla nich jakieś nagrody. Naszykowałem właśnie im jakieś nagrody i mam 3 Diamond Ory, 3 bloki golda oraz 8 Golden Apple. Dużo pand tutaj. Dobra, widzę. Przyszła nasza piechota. Siemanko. I biorę niki i na kanał czteroosobowy w takim razie. Hej.
Dzień dobry.
Widzę, że już się zajęliście moimi pandami, bardzo fajnie. Dobra, więc tak, witam was bardzo serdecznie. Dobrze się tutaj bawicie? Miło tutaj?
Mhm. Fajne pandy masz.
Jest fajnie.
Nie gry.
I teraz dobra, zobaczcie. Możecie wygrać takie fajne itemki. O, 1, 2, 3. Tylko że to nie będzie aż takie proste, jak wam się może zdawać. Więc tak, tak jak widzicie, skończony został tutaj mały parkour. Jest was trzech, zajmijcie stanowiska na dole. Każdy tutaj, każdy tutaj, ty tutaj, na tym bloku. Ja będę odliczał od 10 na 0, wy będziecie. Kto pierwszy rozwali blok dirta i go weźmie do łapki, ten, uwaga, uwaga, wygrywa główną nagrodę. Więc dobra, 3, 2, 1, start. Gyzy, jedna osoba już wiadomo, kto wygrywa 3 bloki, a wy walczycie teraz o drugą nagrodę. Więc...
Gyzy Frozen, gratuluję. I teraz tak. Oczywiście tutaj trafiają 3 bloki diamentu. Ród diamentu, więc można sobie fajnie rozkopać. 8 refów tutaj trafia, a tutaj trafiają 3 bloki złota. Dobra, no więc fajnie. Rozumiem, że wasz konkurs został rozstrzygnięty. W tej chwili my już czekamy na kolejne osoby. Wy możecie iść do mojej bazy, która, uwaga, uwaga, znajduje się tutaj, nie wiem, czy widzieliście. No więc dobra, ich konkurs został już rozstrzygnięty, a my wracamy sobie do punktu widokowego, właściwie to jest taki taras, na którym będziemy czekać na kolejne osoby. Czy ja tam już widziałem kolejną osobę na klocku? Nie, zdawało mi się. Ohoho, widzę już kolejną osobę, więc lecimy do niej. Halo, halo, halo. Witam. Ile przebyłeś do nas kratek? Mhm. To może być bardzo ciężko. Muszę nie mówić, no to przykro mi, niestety tym razem się obędzie bez konkursu, bo bez konkursu nie mogę zorganizować bez mówienia. No ale przynajmniej możesz otrzymać tego jednego diamenta w ramach nagrody pocieszenia. No i cóż, jeśli chcesz sobie poglądać, tutaj masz całość bazy, w której nagrywane były odcinki od 3 do 10. Jak zejdziesz w dół, tutaj się wkopiesz do bazy z innymi osobami. No ale dobra, bo wiem, że mogą być też osoby, które przyjdą bez mikrofonu, no to powiedzmy, że będą dostawały jakiś konkurs, w którym mikrofonu nie będzie trzeba. Okej, piszą mi kolejne osoby, że już są praktycznie na miejscu, więc muszę bardzo serdecznie uważać. O mój Boże, widzę już kolejną osobę, więc chodzimy jak najszybciej do niej. Siup. Siemaneczko, witam ciebie bardzo serdecznie. Ja tylko muszę go wziąć na kanał. Co tam u ciebie?
Sorry, kanał przełączyłem.
Nic, nic ciekawego. Ile kratek przebyłeś, powiedz nam.
10 tysięcy chyba.
To musiało ci się w jakiś sposób opłacać. Zapraszam w tym miejscu.
Wiedziałem.
Powiedz mi, czy masz przy sobie jakieś itemy?
Mam.
Grzegorzyk, możesz oczywiście wygrać w tej chwili nagrodę. Nagroda jest bardzo obfita, tylko poczekaj, nie wchodź tu, nie wchodź. Tylko twoim zadaniem jedynym będzie skoczyć dokładnie na ten blok dirta, walnąc wiadro. Trochę zalałeś kuchnię, ale jak najbardziej challenge uważam za wygrany, więc otrzymujesz w tej chwili nagrodę, odezwij się. Pyk, nagrodę 3 bloków diamentu. Co uważasz?
Jej.
Jej, czyli nagroda opłacalna, warto było iść?
Warto było.
Dobra, w tej chwili znajdujesz się na placu, na którym nagrywane było 10 odcinków, coś koło tego. A dokładnie w tym miejscu znajdziesz moją bazę, zapraszam. Tutaj gdzie ja jestem, tutaj dosłownie chyba jest zejście, więc dosłownie możesz zejść. I siemanko. O mój Boże, widzę już kolejnego widza, siemanko. Witam ciebie bardzo serdecznie, Kototi. Siemanko, Mr. Kremik, siemanko, witam ciebie bardzo serdecznie. Halo, halo.
Już nie miałam w ogóle jedzenia.
Chodźmy na poprawny blok kowadła. Jak ci dzień mija?
No, całkiem dobrze.
Powiedz mi tak szczerze, czy uważasz, że opłacało ci się przebyć te 10 tysięcy kratek tutaj?
Tak.
Okej, a powiedz mi, co by było, gdyby jeszcze bardziej ci się opłacało przebyć te 10 tysięcy kratek? Bo mam dla ciebie konkurs z nagrodą. Zapraszam ciebie dosłownie w to miejsce. Twoim zadaniem jest wskoczyć na łódkę tak, żeby nie wpaść do wody. Prosto na łódkę. 3, 2, 1.
Okej. Okej, utrzymałeś się. Sekundę się utrzymałeś, więc jak najbardziej okej. Otrzymujesz ode mnie 4 diamenty. Myślę, że to jest dobra kwota jak za taką fajną rzecz. Możesz teraz wejść dosłownie w to miejsce i w tym miejscu, gdzie się skopiesz, dosłownie tutaj do chłopaków, to tutaj znajdziesz bazę. Jak najbardziej możesz schodzić, trzymaj kobla, trochę dirta, żebyś tam chciał na pomoc. Creeper, oh man. Oh man. Wezmę trójząb, wiecie? Bo trójząb może być najlepszym sposobem na zabicie jego, tak żeby... Nie ten trójząb. Dobra. I mamy, ile ich mamy? Mamy 2 gunpowdera, bardzo spoko ilość, spoko. <laughs> I mamy 2 gunpowdera na plus, stonks. Ej, bo ja spadłem. No.
Ej, Koral? Koral?
Ej, ten, idź szybko na górę, bo ty to nagrywasz, to idź na górę.
No ja idę, idę, idę.
Wejdź do wymieniarki numer 3, wejdź do wymieniarki numer 3, okej.
Już jest tam.
Ludzie, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeszcze wam tylko dopowiem w ten sposób, że w dzisiejszym odcinku specjalnie nie było wstępu. I specjalnie nie było proszenia o łapki w górę i subskrypcję, bo jestem ciekawy, czy sami zostawiacie te łapki w górę. Więc jeśli to teraz słyszysz, to też zostaw łapkę w górę, ponieważ pamiętajcie, tym więcej łapek w górę, tym szybciej na kanale pojawia się kolejny odcinek, a to jest test. Czy będę musiał w każdym odcinku prosić o te łapki, czy może nie. Oprócz tego przypominam jeszcze, że Twitch jest w opisie, no i oczywiście link do wspierającego, więc jeśli chciałbyś mnie wesprzeć, o czym mówiłem na początku odcinka, no to ciebie zapraszam. No a tymczasem ja się żegnam. Pa, pa i cześć!